Czas zagrać grę Wojownicy kontra Potwory.
Siemaneczko wszystkim, jak widzicie, znajdujemy się na serwerze Wojownicy versus Potwory. I tak, kręcę dzisiaj odcinek z widzami. Okej. Okay. Za chwilę będziemy mogli... Za chwilę będziemy mogli rozpocząć grę. Hmm, chwilę czekamy. O, i możemy wybrać klasy. Tak więc yy, wybieram sobie, powiedzmy, nie wiem, krawca, alchemika. A, wezmę, wezmę może nawet standardowo budu... Albo dobra, kowala wezmę, kowala. Wybrałem kowala, gra się zaczęła. Jak widzicie, już tutaj mamy osiemdziesiąt osób na serwerze. Zrobiliśmy serwer ograniczony na osiemdziesiąt osób i praktycznie cały czas jest full. Um, no i co? No jest nas tutaj wiele, jak widzicie. O co tutaj chodzi? Na początek warto zbudować smoczy, smoczy set. Smoczy set to jest diaksowe uzbrojenie. Aby je zrobić, trzeba wykopać troszeczkę, troszeczkę złota. A ja mam rudę złota przy sobie. Akurat ta klasa, którą wybrałem, ma rudę złota. Tak więc wystarczy w moim przypadku, że położę to, rozwalę. A i ukradli już mi. No najgorsze, że kręcę ten odcinek na YouTubie i każdy za mną biega. Um, ale ja będę też używał kitów, do których mam dostęp. To są kity, które można wykupić e, za S M S a. To będą jedyne S M S-y. Generalnie tutaj V I P za dużo nie daje, więc na V I P nie musicie się koncentrować. Ale będą tutaj również kity, które pozwolą przywołać sobie specjalne rzeczy jak ten vortex, czy miecz pioruna, lub róg, lub na przykład łuk. Ja wam pokażę może te rzeczy, chociaż ja w innym odcinku do, bardziej szczegółowo je opiszę wszystkie. Wpisuję łuk, wpisuję vortex, wpiszę miecz. A już vortex używałem w tamtej grze. Mm. Ok, vortex, miecz. Mhm, i jeszcze róg. Ok, i mam cały zestaw tych rzeczy, które są e, wyłącznie dla osób, które wykupiły sobie do nich dostęp. Ten dostęp się wykupuje tylko raz w życiu i ma się te rzeczy na zawsze. Prawda jest taka, że w każdej grze będziecie mogli sobie je przywołać. Mm, I to nie jest tak, że zginiecie i już straciliście to, co zamówiliście. Nie. Tu jest super, bo raz to zamawiacie i macie to do końca swoich dni, do końca życia serwera. Spoko. E, zaprezentuję wam kilka z tych rzeczy. Jest elficki łuk, który jest bardzo silny. Najsilniejszy łuk w grze. I jeśli klikniecie lewym przyciskiem myszy, odczekacie chwilę, to stworzył on strzały. Widzicie? Pięć strzał stworzył. Ja to pokażę jeszcze raz.
I znowu pięć kolejnych. No i teraz naciągacie i strzelacie. Jest to najsilniejszy łuk, bardzo silny. Vortex to jest taka różdżka, która pozwala wam uciec przed potworami. Możecie ją użyć co pięć sekund, bardzo często, więc biegniecie, biegniecie, klikacie w pyk. I bardzo was daleko odnosi, taki super skok robicie. No jest to naprawdę bardzo pożyteczne w walce. Zobaczcie, rozpędzam się i robię wielki skok. Róg daje buffa całej drużynie wokół nas. Klikacie i wszyscy wokół nas dostali speeda. Każdy będzie szybko teraz biegał przez trzydzieści czterdzieści sekund. No i miecz to jest już najlepszy miecz w grze, czyli miecz pioruna. Mm, naprawdę bardzo silny. I są to prawie wszystkie przedmioty. Będzie jeszcze jeden przedmiot wprowadzony, który wam w sumie zademonstruję. Będzie to emerald. I jest to emeraldowy set, czyli set wykuty z emeraldu. Jest to najsilniejszy, najsilniejsza protekcja w grze, najsilniejsza zbroja, jaka będzie dostępna. Ja sobie ją założę i wszyscy mnie będą widzieć właśnie takiego, właśnie takiego. Um, no i każdy może też stworzyć smoczy set. Te, te diamentowe, diaksowe, przepraszam, diaksowe sety są za darmo. Wystarczy wyku-, wykuć dziesięć sztuk złota, zrobić z niego blok złota, a następnie położyć go na tłoku i rozwalić. To ja wam pokażę może jeszcze raz, jak to zrobić, bo może nie każdy skumał. Mm. Kurde, oni chodzą za mną, to jest najgorsze. I oni będą to kradli, ja to włożę, a co z tego, że ja to włożę, jak to za chwilę zostanie ukradzione. Kurczę, no człowiek wkłada i już po sekundzie nie ma. Jest złoto, dawaj. dziesięć sztuk musimy zdobyć. Nie chcę od nich sam, chcę pokazać widzom, jak, jak kraftować. Okej, mamy cztery dopiero. A tu już ktoś za... Aj Boże, z nimi coś robić to jest tragedia. Najgorsze, że tutaj jest dużo też ludzi, którzy nie kumają i nie wiedzą, jak się w to gra i myślą, że jak zabiorą te przedmioty, to będą fajni. No otóż nie. Celem jest granie w zespole, więc nie chodzi o to, <laughs> żeby zabrać jak najwięcej, bo ta gra się i tak zresetuje i będzie ekwipunek każdego gracza wyzerowany. Ja sobie dodam to złoto może na game modzie, żeby wam tylko pokazać. Ok, dodałem sobie stak złota. Teraz szukamy stołu rzemieślniczego, chociaż ja taki posiadam, więc mogę go położyć. Otwieracie go, wkładacie do środka sztabki złota i wyciągacie blok złota. Ten blok następnie kładziecie na tłoku. Jak go położycie na tłoku, to musicie go rozwalić. Ja już sobie przygotuję sprzęt.
Pyk. Rozwalony. I dostałem taką diaksową, e, Boże, złotą zbroję. Teraz wystarczy kliknąć prawym na tej zbroi i od razu dostaniemy cały smoczy set. Musicie ją mieć w ręku, klikacie prawym i bum, jak widzicie, dostałem cały zestaw smoczej zbroi diaksowej. E, no ale mi nie jest potrzebna, bo mam emeraldową, a ona jest najsilniejsza. Ja sobie tylko poukładam tutaj przedmioty. I może zaczniemy grać, bo w sumie zacząłem cały czas opowiadać. A gdzie jest ten nasz róg? A tutaj. Wszystko mam, a jeszcze łuk. Dobra. Rozpęd. Rozpędu nie było, ale dobra. E, tutaj macie też e, przedmioty do kopania. A, jeszcze wam pokażę, gdzie znaleźć miecz i łuk na początek. Bo powiedzmy, ja mam skita, bo mam powiedzmy wykupione uprawnienia, ale zwykli gracze nie będą mieli. To jest niepotrzebne budowanie tutaj defensywy, bo ludzie tutaj widzę budują. Ja już tak mówię wam, że to jest niepotrzebne, bo potwory tutaj nie przyjdą. Chodzi o to, żeby obronić świątynię. Zaraz wam pokażę, gdzie jest świątynia również. Ale najpierw zejdziemy na dół. Tutaj mamy miksturki. O, może ja wyrzucę to, co mi niepotrzebne. Macie miksturki, klikacie prawym i dostajecie. Tu macie miecz. Możecie też kliknąć prawym i też macie miecz. Ale mi niepotrzebny. Tu macie łuki. Klikacie prawym i też macie łuk. Jeszcze jedna miksturka. O, super. No i dobra, i wracamy na górę. Możecie grifować dowolnie całą mapę, to nie szkodzi, ona będzie resetowana pod każdej grze. Ok. No i teraz biegniemy, biegniemy na dół. A, to jeszcze wam pokażę. Wezmę sobie może tutaj siekierkę. Siekierki są. I rozwalę. Pyk. Zobaczcie, strzały wypadają z drzew. Z każdego kawałku wypada dwadzieścia strzał. No i to jest bardzo przydatne dla łuków, bo łuki macie za darmo, ale strzału na, na początku nie ma. Więc trzeba sobie je zdobyć. No, szybka, szybka sprawa. Już mam ponad dwa staki, więc nie jest to takie trudne. Um, zauważyłem, że mało osób korzystało z łuków, dlatego wprowadziłem takie coś, bo ostatnio tego nie było. Jeszcze wczoraj tylko kowal mógł tworzyć te strzały. Okej, biegniemy na górę. Tu już widzę, pobudowali troszeczkę ochronę chłopacy. Ja jestem, jaką, ja jestem kowalem, więc ja nie mam za dużo bloków do budowania. Generalnie ja powinienem jako kowal mm, tworzyć tarcze i pochodnie, chociaż mm, większość osób i tak z tej tarczy nie skorzysta, woli każdy mieczyk.
W ręce. Okej, za ile sekund? Za trzysta osiemdziesiąt sekund rozpocznie się walka z potworami. Tymi potworami będą wszystkie osoby, które zginęły. Jeśli ktoś zginie, to automatycznie trafia do drużyny potworów, czyli będzie się respił tam. I stamtąd będzie zaskakiwał. Już nie będzie mógł wrócić do drużyny wojowników. Wojownicy... Mm, celem tej gry, bo w sumie, w sumie tego, tego nie powiedzieliśmy sobie, celem tej gry jest obrona świątyni. Tutaj to, co lasery z niego idą, to jest właśnie świątynia. Już tutaj ktoś ją zaczął zabudowywać, to też dobrze. No, ale jest tutaj luka wielka. O, i to jest świątynia. Świątynia wojowników. Jeśli ktoś rozwali te cztery elementy, bo te cztery elementy są najważniejszą częścią tej świątyni. Jeśli te cztery elementy zostaną zniszczone, to przegraliśmy. Wojownicy wtedy wszyscy przegrali, potwory zwyciężyły. Przeważnie przy-, wygrywają potwory. Prawda jest taka, że tam po prawej stronie, jak widzicie, czas do ataku, to po tym czasie gra się dopiero rozpoczyna dla potworów. Jeśli ktoś teraz zginie i jest potworem, to on musi czekać. Te trzynaście osób, bo jak widzicie jest dwanaście potworów o teraz, to one jeszcze nie mogą grać i muszą wszyscy czekać w tamtym miejscu, które przed chwilą wam pokazywałem, tam, tam, za tą górką. Zaraz jeszcze raz pokażę. A, bo vortexem dolecę. O, tam. <laughs> Nie do końca wyszło. Może nawet tam polecę i... No, aż tam nie doskoczę, musiałbym na flyu, ale... Ale z tamtego miejsca będą przychodziły potwory. Mm. No i celem potworów jest zniszczenie właśnie świątyni. Tu nie chodzi, żeby cały czas się też nawalać, chociaż to jest na pewno nieuniknione, ale głównym celem misji dla potworów jest zniszczenie tej świątyni. Jeśli świątynia zostanie zniszczona, to gra się zaczyna od początku, a wojownicy chronią świątynię. I te, tym się różnią te dwie, mm, dwa przeciwne zespoły. Dlatego warto, jako, jako że jesteśmy teraz wojownikami, warto zabudować tą świątynię jak najmocniej, żeby te potwory nie miały też tak za łatwo i żeby nie przyszły od razu, rozwaliły cztery książki z tej górnej części świątyni. To właśnie o tych, zaraz wam pokażę. O, i nie doskoczyłem. O tych książkach tutaj mówiłem. No ale jeśli ktoś tutaj wejdzie, doskoczy, to już sobie on bez problemu będzie uderzał, uderzał i rozwali. Um, co dalej? Hmm, co jeszcze wam powiedzieć? Aha, kilka rzeczy wam opowiem na temat takich pytań, które często zadajecie w grze. Pomijając pytanie, o co tutaj chodzi w tym trybie. Um, kilka pytań, na które, które zadajecie sobie pytanie, a nie możecie znaleźć odpowiedzi. Więc tak, czy można wszystko craftować? Mm, no otóż nie można. Na pewno nie można sobie skraftować rzeczy, które, które robi się w sposób jakiś nietypowy, typu na przykład smoczy set. Nie zrobicie smocza, smoczego setu w crafting table, nie zrobicie diaksowych przedmiotów w crafting table. Musicie zrobić je w ten sposób, który pokazałem przedtem. Diaksowy blok rozwalacie i, i tyle. Wiele przepisów na narzędzia, na takie rzeczy też są zablokowane celowo, bo tak właśnie powinno być.
Co jeszcze? Aha, jedna istotna rzecz. Jak widzicie, ja jestem, ja wyglądam tak. Gracze inni też wyglądają jak wyglądają. Mamy tutaj specjalne przedmioty, specjalne plakaty, specjalne efekty. Wszystko jest praktycznie inne, tekstury inne, no masa rzeczy jest zmienionych. I niektórzy, którzy wchodzą na serwer, nie mają tych tekstur. Dlaczego? Ponieważ po wejściu pierwszym na serwer jest takie zapytanie, czy chcemy pobrać tekstury. No czasem ktoś daje tak i faktycznie od razu ma tego teksturpaka, ale czasem ktoś kliknie nie. I co w takim wypadku? Jeśli ktoś kliknął nie, to później ma taki troszeczkę problem, bo po każdym wejściu na serwer są te ustawienia zapamiętywane i serwer pamięta, że myśmy nie chcieli tego teksturpaka, dlatego go nie ściąga i on już więcej też nie pyta. No i rozwiązanie jest jedno. Jest to rozwiązanie dosyć proste. Chodzi o to, żeby z listy serwerów, tam gdzie mamy dodanego powiedzmy teraz minefox kropka p l, go usunąć i dodać ponownie. Jeśli go usuniemy, to w naszych plikach Minecrafta zostanie config też również usunięty i po pierwszym wejściu na serwer ponownie nas zapyta, czy chcemy pobrać tego teksturpaka. No i wtedy bez problemu wam tego teksturpaka pobierze. Po pierwszym wejściu będziecie mieć zapytanie, czy chcecie pobrać, czy nie. Oczywiście dajecie tak. trzy mega gdzieś tam waży ten teksturpak dodatkowy. Um, no i to są, to są podstawowe, podstawowe rzeczy. Um, co jeszcze? A, dużo osób też y, wspomina, że nie może wyjść jako potwór. No, w sumie, bo przed sekundą sobie o tym powiedzieliśmy, ale powtórzę. Jeśli ktoś teraz zginął, a już zginęło dziewiętnaście osób jakimś cudem, <laughs> mimo że żadnych ataków nie było. O, ja już też mam mało życia w sumie. Okej. Okay. To jeśli ktoś zginął, to musi odczekać, aż czas do ataku będzie równy zeru. Na razie, jak widzicie, dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt jeden, czyli za półtorej minuty od teraz atak potworów nastąpi i każdy z tych potworów, którzy, które oczekują na atak, jest tam na tej kopule. Ja tam polecę, muszę wam to pokazać. Muszę wam to pokazać, będzie prościej zrozumieć. Zobaczcie, tutaj jest pełno już zombiaków. Zombiaków i innych potworów. I prawda jest taka, że każdy z nich czeka na atak. Tu jest informacja, że jeśli umarłeś, to jesteś potworem. Potwory mogą bić. <laughs> Aha, mogą. No, strasznie zasłaniają. Będę musiał to może przesunąć. Ehm, mogą się bić dopiero, gdy czas do ataku odliczany, o, odliczy do zera. Jako potwór musisz zniszczyć świątynię w zamku. To wasz główny cel. No i tyle generalnie. czterdzieści sekund ataku. To ja już biegnę. Odbiję się jeszcze vortexem. I co jeszcze?
No, tam już widać <laughs> ekipa stoi. Sobie strzał troszeczkę przygotuję, chociaż mam już ich bastaki, w sumie to nie trzeba mi. Um, no i zaraz będziemy bronić, bronić zamku. Potwory będą biegły tutaj, atakować, będą próbowały wedrzeć się do środka. Um, mam nadzieję, że chłopacy poradzili sobie i ładnie go zabezpieczyli. Szczerze mówiąc, ja nie próbowałem nic robić w tym temacie, chociaż sprawdzę. Ojej, pięć sekund do, do końca. To już nic nie będę sprawdzał. To już się również przygotuję na obronę. I sobie może przygotuję troszeczkę, a nawet nie mam, a mam bloków, żeby móc ewentualnie gdzieś wskoczyć, gdzie się normalnie, o, nie da. O, już przychodzą, przychodzą, przychodzą. Jak widzicie, ci gracze, ci zombiacy, to są gracze, to nie są potwory tak naprawdę, to są zwykli gracze, którzy wyglądają jak zombie. O, ten kot tutaj. E, opowiem wam też troszeczkę o potworach. O, zabiłem właśnie kogoś. Opowiem wam troszeczkę o potworach. W jakimś na pewno odcinku nagram wszystkie klasy potworów i pokażę. Jak widzicie, ten łuk jest świetny. E, w jakimś odcinku na pewno pokażę wam wszystkie klasy potworów i ich umiejętności. Każdy potwór ma inne umiejętności. Powiedzmy, no zombie ma na pewno dużo życia. Mm, ma jeszcze, ojej, ochronę. Pająk wszedł. Miecz, miecz. Kurde, już nasi giną, giną, giną. Zginął, następny, za mną. A, jeszcze mnie zatruł. Dobra, uciekamy, Vortex. Piękne wybicie. Jak widzieliście, ten Vortex jest wspaniałą bronią. Kurde, napiję się może, bo... Chociaż prawda jest taka, że jak się napiję, to i tak mi będzie ta trucizna zżerała życie. Mleko by się przydało, ale trudno. Mleka nie mamy. Trzeba sobie radzić. Kurczę, mało życia mam. Dobra, ucieknę tym Vortexem może do, do magazynow-, magazynów i załatwię sobie jakąś miksturkę. Ile jeszcze tej trucizny mi zostało? Ojej, pięćdziesiąt sekund, strasznie mocno. Pająk może truć. O, może powiedzmy sobie troszeczkę o klasach. Pająk ma taką umiejętność, że może truć miksturkami. Ma trzy miksturki takiej potężnej trucizny. Kto tam jeszcze jest? Szkielet tam jest. I szkielet, powiedzmy... A, co do pająka, to on ma również bardzo szybką prędkość i bardzo wysoką skoczność. Najszybsza z wszystkich klas. I wysoko skacze. Co do szkieleta, no to wiadomo, tak z dystansu łukiem. Co do zombie, to bardzo dużo życia. No i siekierką atakuje. Kot potrafi kraść bronię. Kot to jest taka mała klasa, takim kotem się biega. Jeśli kot kogoś zaatakuje, to wypadnie temu komuś ręka, Boże, <laughs> broń z ręki.
Kto tam jeszcze jest? Jest jeszcze Enderman. Enderman też ma super sprawę, jeśli chodzi o czary, bo może stworzyć taki duży portal. Nad nim, nad potworami się pojawi taki duży portal i każdy potwór, który ma w ręku mapę, wystarczy, że kliknie prawym na tą mapę i zostanie przeteleportowany właśnie, właśnie do tego portalu. Dzięki temu nie będą musieli biegnąć aż stamtąd. Powiedzmy, jeśli Enderman by zrobił ten portal tutaj, to każdy potwór będzie mógł się teleportować od razu do tego portalu. Kiedyś wam pokażę jako... Ojej. No. Dostał błyskawicą. Jak widzieliście, atak tym mieczem wywołuje atak pioruna od razu. Ojej, giną, giną nasi. Dobra, jest, jest. Co jest? Coś mnie biło. Kurczę, niedobrze się dzieje. Za słaba obrona była po prostu. Widzieliście, wdarli się do naszego zamku bez niczego, potwory. Jeszcze zombie się mógł leczyć, jak widzieliście. O, a, zaraz ginę. Słabiutko ze mną, słabiutko. Zombie ma najwięcej życia z wszystkich klas, no ale taką troszeczkę nudną klasą, bo wiadomo, on tylko idzie i bije. Ojej, Silverfish. Silverfish, ojej, wilk. Już nie miałem szans. No jak widzieliście, dostaliśmy po dupie dość szybko. Chodzi o to, żeby zwycięstwo, żeby wygrać z wojownikami, to trzeba do końca tego czasu przetrwać i ochronić świątynię, czyli jeszcze dwa tysiące czterysta sekund. Teraz jestem potworem. Na początku widzieliście, też czasem zadajecie pytanie, czemu nie możecie wyjść. Nie możecie wyjść, bo nie wybraliście klasy. Na początku macie trzy jajka i wybieracie sobie, kim chcecie być. Pierwsze to jest creeper w tym wypadku, drugie to jest szkielet, trzecie to jest creeper. Zombie, szkielet, creeper. Tak, to ja sobie wezmę zombie. I widzieliście, teraz już mogę wychodzić, mogę sobie ubrać te przedmioty. To jest ta mapa, o której wspominałem. Jak klikniecie na niej prawym... O, widzieliście? Zostałem teleportowany. Byłem tam, a przeniosłem się tutaj. Ponieważ jakiś Enderman stworzył ten portal, to tutaj ze Stone'a, Sandstone'a, czy nie, to jest piasek kresu. Ehm, to stworzył Enderman, dlatego się tu przenieśliśmy, bo on to stworzył. No nieważne. Ehm, na pewno ułatwia to szybką, szybką drogę do, do świątyni, jeśli, jeśli jakiś Enderman wie, gdzie postawić ten portal. O, mam te miksturki leczenia, o których wspominałem. Mam też tutaj złotą siekierkę. O, zobaczcie. Ten pająk również potrafi takie pnącza kłaść na, na ścianach. No, a my się możemy potem spinać później.
Co jeszcze? Tam był silverfish, tak jak widzieliście, taki mały. Silverfish jest po to, aby osłabić mury. Jeśli silver, silverfish podejdzie pod mury i zacznie tam pod nimi składać jaja... O, <laughs> jak gościnnie, jeszcze torcik dla nas. Jeśli silverfish zacznie składać jaja pod ścianą, to te ściany będą osłabione i będzie można je bardzo szybko zniszczyć. Powiedzmy, jeśli ściana jest taka, z bruku zrobiona, to zamieni się szybko w ścianę z... Oj, aha, jestem potworem. To zamieni się szybko w ścianę z na przykład cobblestone'a. Na cobblestone'a już tam znacznie łatwiej jest rozwalić niż, niż taki blok O. Um, dobra, o, już wszyscy biją świątynię, jak widać. O, rozwalili jej fragment, bo tam na górze ży- pasek życia świątyni zaczął spadać. Idę im pomóc. No i to są cztery główne fragmenty świątyni. Tylko je trzeba rozwalić, aby, aby gra się zakończyła. No i dobra, ja sobie będę uderzał. Co jeszcze? A, pytaliście też, jakie klasy można wybrać jako potwór i dlaczego są czasem różne klasy. Ponieważ jest to los, czynnik losowy. O, właśnie jeden blok rozwalony, jeszcze dwa zostały. Jest to różnie. Zombie się dostaje zawsze. Później jest klasa na przykład jak szkielet. Jest siedemdziesiąt pięć procent, że dostaniemy szkieleta. Później jest creeper. Jest czterdzieści procent, że dostaniemy creepera. Co do Endermana, matki pająków, Silverfisha i Iron Golema. I, i znaczy go Iron Golema w sensie golema zwykłego. No i jeszcze tam śnieżny golem, to na każdą inną klasę jest tylko pięć procent szans. No zombie ma się zawsze od razu. Jest, rozwalili. I świetnie, koniec gry.
Czas zagrać grę Wojownicy kontra potwory.
No i gra się zresetowała i za chwilę się zacznie kolejna. Mm, najlepsi zawodnicy dostają punkty, które się zapisują w bazie. Kiedyś pewnie pomyślimy, coś z tymi punktami zrobimy. Na pewno e, najlepsi gracze dostaną jakieś wyróżnienia, jakieś może nowe zdolności albo jakieś atrybuty. No i generalnie tak to wygląda. Zagraliśmy jedną całą grę. Mm, dzięki za obejrzenie tego, tego trybu, tego filmu. No i zapraszam Was tutaj serdecznie. Jest to serwer minefox kropka p l. Dzięki za wszystkie łapki w górę, za wszystkie subsy. No i do zobaczenia. Trzymajcie się, pozdrawiam.